Janusz Kowalski, witam serdecznie. Jesteśmy w Namysłowie przy Liceum Ogólnokształcącym razem z Teresą Ceglecką-Zielonką, radną Sejmiku Województwa Opolskiego właśnie tutaj z Namysłowa. No i przede wszystkim z panem Konradem Gęsiarzem, starostą, który był koordynatorem tej pięknej inwestycji, na którą powiat namysłowski, gmina Namysłów czekała 30 lat. Gdzie jesteśmy, panie starosto? Co to za inwestycja i dlaczego jest tak ważna dla całego powiatu?
Jesteśmy przy naszym liceum ogólnokształcącym, na naszym nowo, dzisiaj odbieranym tak naprawdę stadionie lekkoatletycznym.
Dokładnie tak.
Tu jeszcze trwają ostatnie odbiory, ale z tego, co już mam informację, można powiedzieć, że inwestycja jest zakończona. Jutro będziemy mieć pierwsze zawody tutaj, więc widać, jak bardzo wyczekiwana inwestycja. Nie czekamy, bo mieszkańcy chcą wchłonąć po prostu to dobro, jakie będą mieli dzięki temu obiektowi. Pierwszy obiekt lekkoatletyczny profesjonalny, ponad 4 miliony dofinansowania z Ministerstwa Sportu.
4 miliony inwestycja, 1 400 000 dofinansowania z Ministerstwa Sportu.
No i tutaj nie można nie wspomnieć, tak jak się mówi, że mamy wielu ojców sukcesu, ale tutaj niewątpliwym ojcem tego sukcesu jest również pan poseł Janusz Kowalski, bo ten montaż finansowy nie udałoby się zrobić bez pomocy pana posła, za co serdecznie w imieniu mieszkańców całego powiatu dziękuję, bo rzeczywiście, tak jak mówiliśmy, inwestycja historyczna na terenie naszego powiatu. Ten obiekt będzie służył zarówno młodzieży tutaj szkolnej, jak i mieszkańcom poza godzinami pracy szkoły. Chcemy, żeby był obiekt czynny praktycznie do godzin wieczornych, 7 dni w tygodniu, tak aby wszyscy mogli z niego skorzystać, bo tak jak widzieliśmy już nawet tutaj w czasie prac, jakie były wykonywane, już niektórzy chcieli korzystać z tej bieżni, dlatego widać, że ta inwestycja z pewnością jest potrzebna i przyniesie dużo dobrego dla powiatu, a mam nadzieję, że również dla Polski, bo jacyś być może sportowcy osiągną te wyniki na skalę ogólnopolską czy też międzynarodową, a może i jakichś olimpijczyków dzięki temu wychowamy.
Namysłów jest bardzo ważnym ośrodkiem na arenie sportowej. Również tutaj udało się zdobyć pieniądze na ważną inwestycję, a więc halę dla zapaśników tutaj z Orła Namysłów. Szanowni Państwo, zapraszamy wszystkich jutro z powiatu namysłowskiego, z całej Opolszczyzny na piękne zawody. 30 lat mieszkańcy czekali na tę inwestycję. 4 miliony złotych inwestycja dzięki panu staroście Konradowi Gęsiarzowi. Znakomita sprawa, wielkie dofinansowanie Ministerstwa Sportu. Działamy.